Doppelganger, czyli podróbka. Y, Arena Aurelia de Baroness, czyli siostra tego Sir Hammerlocka, tego, co rękę mu jebało. Nie, w sensie tego, tego co nam dał, żeby tego zwabić dużego.
Kurwa, co jest? Weź, zobacz na to odbicie. To nie wygląda jak za nami.
No tak.
Jakoś inaczej.
No tak.
<laughs> Co jest?
Ciekawe, czy to damage dostaje, jak stoisz pod tym. Czy cię zabija od razu.
Hm.
I can actually see why you'd want to tear that particular statue down. Clearly you're illiterate, and the image of me enjoying just
<laughs> Jesteś analfabetą i, i tak ci... Boli cię bardzo. <laughs> Ja pierdolę. Tak, jestem analfabetą, aż tak po mnie to widać?
Aha.
On jest uszkodzony.
Blelele.
Nie.
Nie mogłeś ruszyć czy coś? <laughs>
Nie, po prostu to tylko będzie epickie, kurwa. Sarkastycznie.
Okej, okej.
Tańczy? Czekaj, co?
Okay.
A tak, bo to można tego włączyć. Idź tam, kliknij tego robota. Bo tu i tak nic nie ma.
Nie wiem, myślałem, coś się zrąbało, że tak powiedziałeś, że będą się za... <laughs> Ale to nie.
Błąd.
Eh.
E. Nie!
Oj. Breakdancing, kurwa.
A, te, te na prawo boty mamy tego. Aha, bo te roboty wylatują w to. Tak. Robię kamikadze w te. Nie strzelaj do niego.
Nie? Okej.
Bo on robi kamikadze w tego, w ten plakat, nie? Tego ziomka. Zaraz się wpierdoli w niego.
Reparował.
Znaczy chyba się zawiesił coś.
No to kurwa.
No to jak se lata, bo on tak nic nie robi, bo tam dwa to się wpierdoliły w ten, prosto w ten plakat wleciały, ten kamikadze.
Okej.
One tam nic nie robią. O, leci w stronę tego plakatu, zobacz.
Aha.
Leci. Co on zrobi?
Lub. <laughs> Okej.
A! No i ale nie ma plakatu tu.
Tak.
Your work's done. Doubt anyone will be in a hurry to move here now.
What the fuck?
No mało roboty. <laughs>
Właśnie sobie dwa razy pod rząd w łeb zajebałem. <laughs>
Hehe.
A ten co kurwa inżynier idzie jak gdyby nigdy nic, pana niego.
No. Hejo.
<laughs> Najpierw coś zajebałem w głowę za nim, a potem dopiero przyjebałem mu.
Aha. Poszedł spać. <laughs> No tak.
A Mimir.
Tak woli.
Tych ognistych nie spi, bo one eksplodują po śmierci.
Okej. Tam jest strzela. Co jest?
Majster Jasper, kurwa, gagri gagri, ty.
O kurwa. <laughs>
Ała, przyjebałem se, gagri gagri. Zabiję Dawida Jaspera.
Oh, he dropped a key. Do a lady a favor and grab it.
Klucz? Weź klucz od majstra, okej.
Every key fits in the lock, sugar. Check the containers.
Nie ma klucza bez zaeksplodować kontenery.
See if that key opens one of them.
Okej.
O chuj. Jedź tylko na, na samą górę i na, na dół.
Aha, czekaj. A, tu mamy te ładunki? A tutaj coś jest. O. Jakieś takie coś. Przejście.
Get away from the explosives, sugar. They're gonna make a big boom.
Nie. Nie odejdę. Nie zmusisz mnie.
My construction site! Oh, for Moxie, you bitch!
Nieładnie kobietą.
Haven't heard Jack that angry since I kicked his plastic surgery ass to the curb.
Eee, kurwa.
Come on back, sugar.
Noż kurwa.
Mm.
O, trafiłem wreszcie. Bo mnie odpychało.
Strzela strzałą z Minecrafta.
Wow.
A bo to jest... A nie, bo my nie byliśmy w tej strefie, gdzie jest easter egg, kurwa. Dobra, idziemy tam. Bo to bo musimy po tylko oddać te questy. Idziemy, kurwa, Minecrafta szukać.
Dobra.
Creepera idziemy farmić.
Tak.
Pierdolę to.
It's time to get Claptrap to Thousand Cuts. We need him to shut down the force field.
Make it painful, guy.
This is gonna be fun!
Dobra, ale na razie jebać. Creeper. Oh man. Bo tam jest strefa z easter eggiem czy coś takiego na mapie, nie? Zobaczę, gdzie to... I jeszcze skin jest z Minecrafta w ogóle. Jako nawiązanie.
Heh.
A, to tylko dziewiętnaście expa z nich jest, to jebać ich. Tu i w prawo teraz na te tory. Mam iść prawym torem do końca i na jakąś krawędź wskoczyć i tam przejść i w dół zeskoczyć. Kurwa, wciąga mnie, zostaw. Debilu.
O, nawet nie ma co się z nimi bić.
No. O, no to walnij mnie tak, żebym tak miał boosta, dawaj. No dawaj, walnij mnie, no. Aha.
Najgorsze są te wciągające właśnie, ci ciągną do siebie powoli.
Mhm. No wyjebane, nie będzie mieć ten pchał. Nie da boosta.
Ała. A, już wiem. Prawy tor i tutaj widzisz, są takie półki chyba skalne, chyba o to chodzi. Tędy chodź.
No, takie są takie właśnie prześciany, nie?
O, chodź.
O kurwa! Jakie zajebiste!
Kop, kurwa, bo ja mogę sobie w łeb przyjebać przypadkiem. Kop, kurwa.
Jakie zajebiste!
<laughs> Kop, kop, kurwa, całego dirta. Kurwa, szybciej. Szybciej, kurwa. Dobra, pomogę ci.
Minecraft! O! O kurwa! Co to? A.
Au.
<laughs> O kurwa, ty!
No tak, amunicja wypada z węgla. A ze złota złoto. Au. A z tego, tego czegoś co wypada?
No właśnie, co to jest, nie?
Eridium. O ty, skin różowy z Minecrafta.
O! Wiesz. Creeper!
Do... A właśnie trzeba było go z... Syrena. O kurwa. <laughs>
Jakie zajebiste!
Do tego, do tego miejsca się dostaniemy potem, potem, gdzie ten quest z mapą będzie.
Kiedy acza... Hubby. O! Osiągnięcie. Jakiegoś... Zabiłem, kurde, jakiego... Tego, robaka.
A jakiego? Wyłączył, przecież on był znany, jeszcze nie było wiadomo o tym. To się okazało się, że to jest podejrzane, że ziomek kurwa jakby nie dostał dealu na wyłączenie. Korpo gadanie, nie? To też mu dużo nie pomogło. Zamiast powiedzieć, że po takich latach, to nie. No bo one dużo z H P zdejmują. Teraz duży powinien wyjść, o jest. Co dropło? Głowa, kasa i gówno. Mówię, to jest bardzo mała szansa na to, ale normalnie masz... Ale masz normalnie właśnie tego, że strzelasz ze strzałą z Minecrafta. Idziemy uratować święta. Chuj tam, że jest li- lipiec zaraz.
A to w ogóle sklepy są.
Hey, happy Mercenary Day. I got a job for you.
Właśnie jego będziemy okradać tam potem na końcu pociąg będzie się z pojebaną ilością lutu.
Shipment of guns I sent them by train. You wanna do me a Mercenary Day favor and check the town out for me?
Look at me, I'm the kapitan now. Na zdrowie. Dobra, spójrz na mnie. Kopię diamenty, kilo przeklęty, ty za zaklęty od baletu.
Stupid townsfolk around here think I'm their savior just 'cause I
Ale ładnie tutaj. La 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 la. La la la. O kurwa, Yeti, patrz. Ale on tylko czternasty poziom mają. Chyba... No to pierdolcie się. Tam Yeti poszły na dół chyba. O, tu jest Yeti. Wypierdalaj. No tam amunicji szkoda kurwa na nich, bo to, no, to nad zmele na strzała schodzi tak o po prostu. Bąk i tak dalej. Tak, to gdzieś trzeba pociąg zatrzymać. <laughs> Węgiel, ale frajerzy. Au. Money. Stuwa, kurwa. O, sztabka. Piec.
Hmm, looks like it's out of coal.
No to co?
But who would have stolen the coal?
Właśnie też chciałem wejść do środka. Idź za śladem węgiel, mały śmieciu. A przynajmniej można sobie nabić ten kontrakt Hyperioda, dodatkowe te cele. I to jako bandyci się zalicza. Bo to jest sklep jest. Czy to jest ten sklep na, pod nami? Czy jest tu? Nie, to jest pod nami chyba sklep. Ten, co wychodziliśmy z niego. Zobacz, kurwa, prezenty, chuje. A to ja nie słyszę mnie. Jakaś świąteczna z tego co pamiętam jest. A to jeszcze lepiej.
Marcus, make your enemies underestimate you.
Proszę się odpierdolić ode mnie.
If you're ruthless, look fat. If you're smart, look sexy. Bright girl. Miss her sometimes.
Śnieżny Goliat. No już nie. Po jakim to lobem strzela, naprawdę to jest... Przecież jakbym granatnikiem strzelał jakimś. Albo moździerzem raczej. Tam, no, no właśnie, wiesz, tam jest chyba jakieś nawiązanie z tego co pamiętam. Zobaczysz. A nie jestem pewien, nie pamiętam. Czy to nie będzie Yeti jakiś, czy coś innego. Yeti kotleti, kurwa.
Wypierdalaj. Te bałwany są jako bandyci zaliczane, to jest śmieszne trochę. Mrozik. Mrożą. Kurwa, freeze, ja pierdolę. Stał na nim w ogóle.
Oh, I can get this stuff back to Gingerton, but I'm afraid I can't go in there unless I got you nearby for protection.
Nie myślałem nigdy nad tym. Czy będziemy jechać z nim, czy nas wyjebie z niego?
Just stay close and we'll get moving.
A mamy być blisko, to pojedziemy.
Come on now, we gotta keep this train on schedule.
No, o ty, kurwa, da się, a ja biegałem, nie, a ja biegałem, kurwa, na tym pociągu jak debil.
Children, destroy that train and the Vault Hunter who protects it.
Aha, da się. O kurwa! Siema.
Turn them into a frozen
Podskoczyłem i mnie wbiło w ten. Kurwa. Kurwa, dzikie zakręty.
Whoopsie.
To kurwa rzuca kamieniami.
Oh, fiddlesticks.
A, będzie trzeba ten.
The doll.
Kwasem trafiłem w niejednego.
Oh, his face.
Mnie ten pistolet leczy w ogóle, jak obrażenia kwasowe zadaje. Dobra. O, leci! O, tam w ogóle te sztabki wypadły cztery.
Nothing stops. Do you hear that, snowman? You may freeze our town, but you may never freeze our hearts.
Kutas.
No! Not the cheerful singing! I hate cheerful singing! Make it stop!
Zaraz skoczę. On to chyba tutaj wyjdzie spod ziemi. Nie, kurwa jebany k-, a nie, tutaj jest. A, bo czapkę jeszcze musiał zajebać. O, teraz idzie. O, tutaj jest. No kurwo. Pa, kurwa, szczęki.
He's weakened. Quickly, take his magic hat. It's the source of his power.
A, trzeba czapkę mu zajebać. Dawaj to kurwa.
Day miracle. Well, I think we all learned a little something today.
O ty kurwo. O, ten.
Come on back and I'll give you something out of the gun shipment.
Yy, Eridium.
On the house.
Ale...
Yay!
Pierdalaj. Poziom zawyżony. No tak, jest odporny na kwas.
Aha. To jakaś kurwa winda zbi... A, ona jest automatyczna w pełni. Kurwa, Elon Musk. Zgnio... O, ale do góry chociaż jesteś. <laughs> A, a, a.
They look like toy robots. Perhaps they will sing songs and dance for our entertainment.
No ciekawe. Gadające prezenty, niemożliwe.
Oh dear, it appears Hyperion has not changed their tune after all. Could you destroy those presents, Vault Hunter?
Kurwa, ty i papa, pa, jebany się... Już nie.
I suppose I understand why they wanted us dead.
<laughs>
Jinjerton is full of X-Labs, and Hyperion was never...
Pierdolony się znalazł. Wypierdalaj. Zabij roboty.
What a truly sad day. If only the robots would have befriended... I've just realized! You're the Vault Hunter who killed Handsome Jack. Oh, what a splendid day!
A, zabił, czyli to jest...
Your mere presence is my Mercenary Day gift.
Czekaj, czyli według gry to tak jakby ten powinien ten D L C zrobić po ukończeniu gry. Jaki to ma kurwa sens, kiedy te itemy są na piętnasty poziom?
Wonderful, Vault Hunter! Mercenary Day is set! Huzzah! This is...
Em.
Found another vault. As you may know, the opening of the first vault five years ago triggered a chain reaction that revealed more vaults on Pandora.
Tu jest dużo wybuchowych broni można sobie ogarnąć właśnie.
Boring! You don't want to hear about that, Vault Hunter.
Number one better.
You want to hear about loot and packs and explosions.
Czy kurwa te, te dialogi czytaj, bo to są piękne kurwa dialogi, jak on tak krzyczy.
I'm Torque, and I'm here to ask you one question and one question only. Explosions?
No.
Get off this echo plane, protein-guzzling buffoon!
No, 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 to, ale on nie, to jest ten ziomek mister Torque, to on jest od tej firmy,
I'm trying to convey.
That sentence had too many syllables.
która broni w...
Apologize!
As I was saying, I've discovered.
Dałem, widzisz te drzwi? Ktoś nas obserwuje przez nie. Wypierdalaj tam. A, to jest ten! No tak, właśnie.
If you have not defeated a Seraph Guardian, we have nothing to talk about. I need Seraph crystals.
A, musiałem pierw pokonać.
You must defeat a Seraph Guardian before you are worthy to look at my wares.
Czekaj, to... Czekaj.
Come find me at the arena. Just follow the succulent scent of success.
No, tutaj trzeba pookradać. Za darmo. Słuchaj, bo ty tego nie robisz, to jest, to jest po prostu przekozacki ten krater, rozumiesz? To właśnie jest przekozacki, brak grawitacji.
Punch him so hard. He explodes. O, tutaj, tutaj jest ten tłoku. Teraz ja mam cutscenkę.
Piston, what would you say to those who accused you of cheating, of rigging fights to gain your number one ranking?
Ty też masz? O. Ustawienie walk, no.
Wow, Jeffrey. Well, I guess I say I'd have to do this.
No.
And then I tell them to never call me a cheater!
Minecraft właśnie, kurwa.
And you can quote me on that. Hey, over here, newbie. Here's what Piston's offering, Chickadee.
Witaj w dżungli.
Piston will sponsor you.
No to jest pełnoprawne D L C.
Piston will take you under his muscly wing, and we will open that vault together. I've already set up your first fight in the arena.
O, właśnie będziemy walczyć w ogóle, nie?
Get in there and show him that Piston and the Vault Hunter are a force to be reckoned with.
On się
Is it just
że tłoku.